Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute. I'm
Okay, let's go.
A to pan ile ma ten silnik?
Słucham?
Nic nie nagrywaliśmy. Mówię, ile pan ma lat ten silnik?
Oj, trudno mi powiedzieć.
A ktoś tu kiedyś musiał być.
No dziesięć ma na pewno.
Zapach.
Benzynki.
Się benzynka?
Z dziesięć lat?
Więcej, nie?
Pan ma tu dziesięć lat ten silnik? Z tą łódką?
Nie, bo mi ją ukradli.
Tak?
Aha.
Co pan gada?
No. Silnik zajebali. Za, za przeproszeniem.
Ten o? Ten? Nie.
Nie, to nowy, to drugi jest.
A.
A łódkę znalazłem na drogi.
Co potrzebujesz?
Ale to co? Ale to wiadomo, nie, ona stała w trzcinach pewnie gdzieś, czy co?
No, no, no.
A, bo oni tak robią, a tak?
Ale rybacy, rybacy zadzwonili do mnie, bo numer mam przyklejony.
Dziesiątkę płaską, no.
Ale żeby nie policja, to ją znalazł.
Tak?
Tak.
Czemu gdyby? A, bo pan liczył na policję, czy co?
Tak, przyjechałem na ryby, wędki, tak patrzę z drzewo z lewej, z prawej strony. No nie ma łódki, no.
No.
I zadzwoniłem na policję. No przyjechali i zaczęli tutaj tego fotografować. A ja już miałem przygotowaną drugą łódkę, żeby szukać, nie?
Mhm.
No oni mnie wzięli jeszcze na komisariat, tam co ja na tej łódce miałem, czego nie miałem, minęły dwie godziny.
No. Aha.
Wsiadłem wreszcie potem, prawie trzy godziny minęły.
A to pan myśli, że to jak pan przyszedł i jej nie było, to już świeży jakiś temat był po prostu? To po nocy musiały, tak?
No w nocy, w nocy.
Czy co? A pan z rana był już, tak?
No i z rana byłem, bośmy na ryby mieli płynąć o czwartej rano.
Mhm.
No i tam mnie przy tego przymaglowali, no wsiadłem na tą drugą łódkę i szukamy. I w tym czasie to już było pod wieczór. Z kumplem i kumpel mówi, ty, chodźmy jeszcze tam. A Daria taka mała łódeczka i się bałem, bo tu starszy facet, mówi, kurka wodna, przecież fala taka jest, my nie wrócimy.
Aha.
Ciemno zaraz się zrobi. Żeśmy zawrócili, mówi, rano przyjadę samochodem tutaj.
Z drugiej strony. No a tam nie można wjechać, wszędzie szlabany.
Aha.
I ta łódka tam stała.
A specjalnie tam, bo w takim...
W Trzcinie taki labirynt był, w Trzcinie i, i, i po moście. I ona stała. I no, oszabrowana już była.
Tak?
A żebym...
A co już, a co, tu wszystko powybiera? A, bo silnik.
Tak. A bo to po... Ja tam nie dojechałem, do, dopiero chyba za trzy dni.
Tak?
No już było za późno.
A czemu trzy dni w sensie, bo co, bo czekał?
Bo tędy żem płynął.
Aha.
Tylko inną łódką i, i z samego rana. A jeszcze pytałem się płynąc, yy, wędkarze byli, a oni powiedzieli mi, że zaraz spuszczają tą motorówkę swoją i będą szukać, nie?
Mhm. Oni pewnie nic.
Co ty? Pytałem się wędkarzy, czy to jakaś policyjna łódka. Co ty, chłopie? No to później poszedłem i powiedziałem, i powiedziałem mi prosto, nie? To, to dzięki wam tej łódki nie mogłem znaleźć. Dzięki wam.
Hmm.
To to.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it?
A dużo ludzi ogląda. No to jest kanał mamy na internecie, na tym.
How you
Aha.
I jak naprawiamy, gdzieś latamy, czy coś ja wrzucam to.
Aha.
I ludzie oglądają, bo to nie ma takiego. Na szlaku jeziora gdzieś, o, ostatnio też byliśmy u gościa, ten wlewał.
Aha.
E, wlał benzyny, ropy do benzyny.
Ropy.
Kurde, ile ludzi to ogląda.
Da?
dwadzieścia tysięcy już chyba wyświetleń takich, to dużo. No bo to się dzieje dużo zawsze coś, nie? Na tych łódkach.
No tak.
To tutaj prywatnie pana, a jak gdzieś jeździmy, jak ludzie czasem coś odpierdylą. Co?
Kiedyś też, kuźwa, nie założyłem zrywki.
No jak można chechłać?
O Jezu. Akumulator się z tego.
Weźmy zapali pan i zobaczymy. Tu podłączone, podłączone. Czy będzie się dziać, czy będzie się dziać? No co, trzeba się przepłynąć, nie? Bo to podczas płynięcia, czy tak o jak chodzi?
No przepłyniemy.
No, no to.
Szmata nie ucieknie. A już pan wypłynie tu doświadczony. A tak to już gaz, czy nie?
Jak gaz?
No tak o gaz, czy nie?
Nie. Czy gaz?
Ale nie, no już potem jak zalewało go. A co?
Teraz trzeba śrubę. Chyba tego się
Nie, nie, jeszcze śruba nie. Na trimie pan podniesie. Nie, dobra, śruba nie. Tam po prostu.
Trzcina nas blokowała tam.
No, do tyłu. Musi wyjść. Wyjdzie.
Ja ją wytnę w pizdu.
Tak?
Tylko muszę dorobić tyra.
On, bo ona hamuje nas.
No ja.
A wcześniej co już tak zapalił pan i się lało.
Tak, się dało, no.
A, nawinęło się. Ja już zaraz wezmę.
Ja, ja, ja zdejmę.
No i dobra. Po prostu brudu trochę podeszło, się zawiesiło to wszystko. Być może jak pan mówi, by paliwo zassało syfu, a tu jest jakiś zbiornik wbudowany, czy taki zwykły, czy taki zwykły, który można sobie wyciągnąć?
No tutaj jest, no można, można.
Wyciągnąć, a kiedyś pan go płukał?
On jest w tamtym roku kupiony.
Aha, no to nie. Filterek, co roku filterek trzeba.
Filterek, no.
A to nie poleci? Nie.
Poleci, może. Jak tak wiatr dmucha, nie, a teraz nie.
Bo to ślizg idzie, no. Fajnie ta Yamaha to tak pięknie chodzi.
Nie?
Tak, ładnie chodzi. Ale fajnie płynie łódka w ogóle, jest taka stabilna widać, nie?
Fajnie.
O! Akurat kończy. Bardzo fajnie ta łódeczka pływa, no. No i dobra, będzie żyć. Po prostu, no. Filterek może gdyby zmienił, to tyle syfów było, gdzieś tam podeszło. A w razie czego kiedyś jakby pan miał taką sytuację, to też czasami na przykład wypiąć złączkę paliwową trzeba, nie?
No. No, no, no.
Wziąć go, zapalić, aż wypali wszystko z gaźnika i wpiąć złączkę, napompować gruszką i wtedy zobaczyć, czy się nie będzie lało. Jakby panu kiedyś tak się zdarzyło, że pływak się zawiesi, nie?
Poczekaj, i strasznie to robi.
Dobrze.